Do roboty! Siup, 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 cyk, myk. Co prawda symulator elektryka. Polska gra była już ogrywana i pokazywałem wam ją właśnie tutaj na kanale. Natomiast teraz wychodzi całkowicie zrobiona od podstaw wersja VR. Nie jest to tylko i wyłącznie przeportowana wersja, ale stworzona właśnie z myślą o goglach i sterowaniu, na przykład stojąc na środku pokoju, czyli po prostu używając naszych kontrolerów w rękach. Czy imersja będzie lepsza, czy tutaj będzie się przyjemnie grało i wykonywało tą pracę właśnie elektryka? Zobaczmy. Zapraszam do oglądania.
Before we start, check your clipboard.
Zaczynamy, moi drodzy. Co my tutaj mamy złego?
It's a little different now that you're what's the progress tab, where you can track crucial info and ongoing tasks.
Teczka. Mamy teczkę. Wiemy, co mamy zrobić. Dziadek chce, żebyśmy mu ogarnęli wszystko w jego łazience. Chce, żebyśmy co zrobili? Zakładka budżet, czyli mamy do wydania tyle.
The budget tab shows all your expenses.
Wydatki na razie 0.
Remember, the mission budget is separate from your own money.
Saldo $100, nie ma problemu. Dobra. Wiem, wydatki.
Left over.
Ja postaram się fuszerkę odwalić.
And tasks I've made just for you.
Wchodzimy do łazienki. Tak jak, moi drodzy, w podstawowej wersji.
Complete the now there's a problem with the light above the bathroom mirror.
Dobra, jest włączenie, nie?
Let's find it. No light.
Nie działa.
Grab the cable detector from the left side of your waist.
Nie działa.
Point it at the wall and scan the cables running from the...
Mamy wykrywacz kabli. Proszę bardzo.
Looks like there's no power coming from the switch to the lamp.
VR-owy wykrywacz kabli. Widzimy, że zasilanie dochodzi tutaj, ale nie wychodzi do lampy.
Time to investigate.
No, dlatego otwieramy.
Remember, always turn off the electricity before working with any electrical devices.
Sprawdzamy, co się dzieje. Okej.
Head to the breaker box in the kitchen.
Idziemy do skrzynki na bezpieczniki. Pamiętajcie, bezpieczeństwo przede wszystkim. Wyłączamy. No, najlepiej by było całą różnicówkę.
Now, grab the light switch with the grab button and inspect the wires inside.
Nie trzeba już później nic, ale najlepiej jest dla bezpieczeństwa wyłączyć oprócz głównego jeszcze te podrzędne. Dobra. Mamy włącznik światła.
Wire colors vary by country and region, so to keep things simple, we just use icons.
I co dalej? Kolory przewodów różnią się. Dobra, wszystko wiemy. Wiem.
Try to reconnect the wires Grandpa didn't get quite right.
Bierzemy sobie to, co na lampę ma wyjść i bierzemy to, co zasila.
There are only two possibilities. Great.
Bo od dołu zasilanie przychodzi, tak?
Now turn the circuit breaker back on and test the lamp.
Włącznik tylko przerywa to. No i cyk, sprawdzamy dalej. Idziemy włączyć bezpiecznik. Cyk. Następnie sprawdzamy.
Oh, looks like the lamp itself is faulty too.
Czyli lampa. Bo znowu niestety nam żarówa padła.
Time to replace it. Grab the cable from the right side of your icons will show you existing or possible connections.
Weźmiemy kabel. Ok.
Disconnect the old lamp.
Odłącz niedziałającą lampę. Dobra, czyli tak. To musimy usunąć.
Open the store by pressing the button on your controller.
Cały przewód.
The store will always appear above your watch.
A, mogliśmy tego przewodu nie usuwać, ale usuwamy sobie lampę. Lampa nie działa. Do hasioka. Albo jeszcze ją naprawimy. Otwórzmy sobie sklep.
Try placing the old lamp near The shop and let it go.
Potrzebujemy w lampie kupić tutaj, do zadania.
That's how you sell it.
To potrzebujemy kupić? Opla i żarówa. I essa. Wyłączamy. Bierzemy sobie lampeczkę. Chodź tu. Chodź tu. Mamy lampę. Szkoda, że nie mamy tutaj wiercenia, bo musimy ją... O właśnie. Jakoś tutaj... O, jest zamontowana. Bierzemy przewód. Przewodem oczywiście podpinamy. Tutaj się nam krzyżują. Dobra, podpinamy. A, jeszcze nie skończyliśmy jednej rzeczy. Tutaj. O. Okay. O, teraz. Teraz sobie to ściągamy. Nie, nie ściągamy tego, tylko to ściągamy. I teraz bierzemy przewód. Usuwamy resztki starego. Dobra. Teraz to łączymy. Tyk, tyk, tyk. Dobra. Teraz bierzemy sobie cyk. Zasilanie od dołu. Na lampę. Podpinamy. Dajmy jeszcze zielony, zielony, zielony. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tutaj jest zielona, tak jest. Skręcajmy ją. I idziemy włączyć bezpieczniki. Super. Po włączeniu bezpieczników możemy widzieć, że lampa działa. Co mamy dalej? Napraw pozostałe lampy. Lampa łazienkowa nie jest jedyną, w której dziadek ma problem. W domu są też niedziałające lampy. Zbadaj problem i napraw je. Czyli muszę zobaczyć, które jeszcze nie działają. Zobaczmy, czy działa lampa. No dobra. Włączmy tutaj. Tu chyba nie działają. Pokaż tu. Dobra, ta działa. Jeszcze zobaczmy, tutaj w ogóle nie ma lampy. To jest jakiś plafon. On działa. Czyli te w przedpokoju nie działają. Czyli nie działa ta i nie działa i te dwie. Zobaczmy, co się z nimi stało. Więc tak. Tu dochodzi. Dobra, czyli albo żarówka, albo lampa tu się zepsuła. A tutaj połączenie jest... Połączenie z tego.
Okej, czyli ta jest spalona żarówka i tam albo żarówka, albo lampa. Okej, no to tak, wyłączamy sobie bezpieczniki. Teraz sobie wykręcamy tą żarówkę. Biegniemy tutaj, bo pamiętam, że tutaj były schowane. Kręcamy tą, włączamy bezpiecznik i obydwie działają. Teraz jeszcze tamta zostaje. Wyłączamy bezpiecznik i sprawdźmy, co tutaj mamy. Palona żarówka. Czyli bierzemy tą na zmianę, zamontujemy tutaj i, moi drodzy, góra, te lampy działają, ta lampa działa. Wszystko wykonane i idziemy. Tak, moi drodzy, możemy wykonywać naszą robotę. Otóż to. Tutorial za nami.
Nothing beats having your own garage, right?
No, nie ma to jak własny garaż, co?
In your free time, check out the living area behind the red door.
W wolnym czasie sprawdź część mieszkalną za czerwonymi drzwiami.
You can set up your own devices there or just relax.
Uuu, pokaż.
When you're rested, pick your next mission from the clipboard.
Mogę se po swojemu zrobić?
You can also replay a previous one to earn missing
Ja se tu mieszkam, tak o. Czy te gniazdka są w porządku? Pyta Nuru Temitope.
a new neighbor. How lovely. Wait a second, I know this house.
Nowa sąsiadka.
Trust me, outlets won't be the only issue here.
Hello, jestem nowa w tym mieście i jeszcze nie zdążyłam się rozpakować, ale już jedna rzecz mnie niepokoi.
Don't ask how I know. I was a rookie once too, all right?
W moim nowym domu jest sporo gniazdek, ale wiele z nich nie działa.
Let's just say the previous owner wasn't exactly thrilled with my creative rewiring.
Nie mogę oglądać telewizji ani nawet włączyć lampy w sypialni.
But hey, new owner, new chances, right?
Chyba już wiem, dlaczego ten dom był taki tani. No, ja mam przynajmniej zawsze działające gniazdko na czubku mojej głowy. Dlatego idę. Dobra, czyli to jest zadanie tak samo wyglądające, jak było to zadanie zrobione w Electrician Simulator w podstawowej wersji PC-owej.
Pride, but this is what an electrician's job sometimes looks like.
Sprawdzamy. Jest ok. Teraz tak, bierzemy gniazdko.
Remember, incorrectly connected wires will show a red icon.
Tak jest, moi drodzy. Tu nawet jest takie, moi drodzy, debiloodporne. Tutaj zrobili tak. Faza z lewej strony, ale patrząc z tej perspektywy, a nie z tej. Czyli tutaj dali fazę, tutaj jest ochronny na środku i tu mamy neutralny. Podpinamy pierw PE, podpinamy niebieski tu. I ten tutorial tak zrobili, żeby nie szło tego zmaścić, jak to się mówi, nie? Odpalamy.
Podłączamy. I działa. Czyli jedna lampa, moi drodzy, zrobiona. Idziemy sprawdzić dalej. A tutaj włącznik, nie? Te lampy coś nie teges. I wyłączmy sobie to. Weźmy włącznik do łapy. O, panie. I teraz tak. Biorąc ten detektor, widzimy, która lampa będzie w którą stronę szła. Żeby tą podpiąć lampę, to bierzemy pod tą lampę, nie? Czekaj, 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 bo my chcemy tak. Zasilanie. Tu mamy zasilanie. I tu mamy na dwie lampy. Pokaż. Teraz włączymy. Hopla. I teraz powinno coś zadziałać, nie? Zadziałało. Obydwie lampy się... A teraz tak, one świecą osobno, tak? Tamta się gasi. Teraz ta się będzie gasić. No i jest. Idzie tu zasilanie, ale nie jesteśmy pewni, czy ono działa, więc dlatego dali nam lampę, żebyśmy, moi drodzy, sprawdzali lampą, czy działa poprawnie. No, jest to też pewien rozwiązanie, jest to też pewna sprawa, dzięki czemu... Dobra, nie działa. Czyli to samo. Pędzimy tutaj do zasilania. Cyk. I, moi drodzy, podpinamy szybciutko gniazdko. To jest taka zabawa dla ucznia. Podpinamy. Brązowy. Nie, tu, tyk i tyk. S. O, myślę, że to będzie po prostu już działać. Dobra, lecimy. Tutaj działa włącznik. Nie działa, ale zobaczmy, czy w ogóle one się... Dobra, czyli tutaj włącznik. Czyli włącznik. Po prostu, czyli po prostu włącz. Biały montaż tutaj już jest. Od dołu faza. Tutaj jedna na jedną lampę, tu na drugą. I będzie dobre. Dawaj, PE. Faza. Tyk. A antenę trzeba jeszcze ustawić. Pokaż ją. To jest stary telewizor. Oho, to fajne. Oho. Leci coś. Co to za filmik? Co to tam łazi z tym psem? Co to za psychodela? I to jest to!
Unpack and make herself at home.
Mogę wyjść.
Łatwe. Moje światła znowu!
Did Grandpa change anything in the electrical installation?
To jest bez sensu! Włączam światła w kuchni, a te w pokoju gasną.
Don't tell me he tried to do it himself again.
Włączam te w pokoju i kuchnia robi się ciemna. Mam za dużo lamp czy co?
Always the same story.
Pomóż mu je wszystkie włączyć. Świetnie ci poszło ostatnim razem. Dobra, czyli ktoś mu poknolił te połączenia. Dobra, włączmy lampy.
How hard can it be?
No świecą się. Teraz włączmy te.
Looks like the breaker tripped.
Oho!
Something must be faulty. Grab your cable detector and point it at the breaker in the box.
Dobra, czyli zwarcie, czyli ktoś źle to podłączył w ogóle. <laughs> Wyłączmy to. Teraz możemy włączyć.
Wow, did he really think one breaker would be enough?
Tak. Trzeba dać więcej bezpieczników.
We need to determine the potential electricity usage here. The cable detector will help, but you'll need to scan the entire installation first.
Przeskanujemy całą instalację, to prawda. Więc tak.
Let's do it, then. It's always a good habit to start with that on every job anyway.
Tak. Idziemy tu, tu leci zasilanie. Zasilanie idzie tu, do włącznika. I ten włącznik tutaj, moi drodzy, kombinuje. Te wszystkie problemy są od niego. Zdecydowanie. To jest szponciciel główny. To wszystko teraz tak. Zasilanie idzie tu. Idzie tu. Faza. Teraz na to. Dobra. Jest lampa tu. Dobra, teraz pewnie mnie prąd porazi, bo każe mi wyłączyć główne zasilanie, ale ja nie wiem, gdzie jest główne zasilanie. Dobra. Ile mamy jeszcze dać? Okej.
Good job.
Odłącz przewody w puszce elektrycznej. Oni... Ale czekaj, wyłączyliśmy je? Wyłączyliśmy je. Dobra. Okej. A. I teraz cyk, usuwamy. Mamy. Cyk, cyk, cyk. I on chciał, żeby bezpośrednio to szło. Oj nie. Oj nie. Czekaj, czekaj, źle. Bo ja nie mam jak trafić z tym. Chwila. No, to jest zrobione. Teraz robimy ten. Chodź, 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 chodź. Tu. Tu. Cyk, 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 cyk. Dobra. Essa. O, nie? I prawda, tu tego chyba jest ok. Czekaj, co? Jeszcze jedno się zepsuło? Czekaj, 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 bo jeszcze tutaj jest... Tym coś jest naszpącone. Przebicie. I gniazdko.
To do tego, a to przebicie idzie skąd? A, to przebicie idzie stąd. Nie, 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 nie. To musimy usunąć. Jak ja pracuję, to ja się przykładam do mojej roboty. Oj tak, tak, oj tak, tak. Chodź. Odepnij to. Chyba muszę... O, jest. Nie wiem jakim cudem, ale to zrobiłem. Dobra. Podłącz... Aha, jeszcze nie, bo gniazdko nie jest podłączone. Chyba to jest zrobione, to jest zrobione, to jest zrobione. Niebieski, żółto-zielony, brązowy. Podłączamy. Dobra, idziemy włączyć bezpieczniki. Próba generalna.
I hope Grandpa will be happy now, and if not, well, he can always count on your help, right?
Wszystko zrobione. Proszę bardzo. Jestem prawdziwym fachurą. Jep. Miłośnik roślinności. Jair Santan. Potrzebuję twojej pomocy w jednej sprawie.
Lover, huh? I've known him since he was a child, a mysterious yet passionate kid.
Widzisz, jestem ogromnym fanem roślin. Uwielbiam te małe zielone stworki, ale muszę to trzymać w tajemnicy.
I know a thing or two about his place. I'll help you if you need it.
Staram się jak najlepiej o nie dbać, ale no nie chcą rosnąć. Kupiłem nawet specjalne żarówki od jednego z moich kumpli, ale chyba potrzebuję też lamp. Muszę to załatwić jak najszybciej, więc mam nadzieję, że dasz radę. Pamiętaj, ziomeczku, rośliny to nasza tajemnica. O, no, podejrzewam, że to na pewno będą medyczne rośliny.
Always dark and damp.
Uuu, byczku.
Good.
A, ty takie roślinki hodujesz.
Okay. A secret plant collection.
Tak, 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 to są takie roślinki.
Is he really that ashamed?
Czego on się wstydzi? Dokładnie. Są normalne rzeczy. Zobaczmy, gdzie my mamy przewody. Mamy jeden łącznik. Lampy nie są jeszcze podłączone w żadnym stopniu. Jedna lampa, drugiej lampie. Wiadomo co, wiadomo kiedy, wiadomo gdzie. Cyk, albo nie cyk. Cyk. Panie, ja tu tylko robotę wykonuję, ja się na tym nie znam. Zawsze tak możecie powiedzieć. Panie, ja nie jestem żadnym mikrobiologiem. Dla mnie to wyglądało jak zwykłe rośliny. Żarówki grzewcze. Pytanie.
Żarówa zwykła. Dobra, gdzie on mógł te żarówki zostawić? Uuu, tutaj są poukrywane. Co to za kozak? Specjalne żaróweczki. Hopla, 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 hopla. Dobra. Teraz bierzemy przewód i robimy tak. Wyłączmy bezpieczniki pierw, bo zaraz znowu powiedzą, że a, razi prądem. Stąd. Cyk. Cyk. I teraz tak. Jedziemy do pierwszej żarówy. Pierwszej możemy przeciągnąć, nie ma żadnego problemu dotąd. Aha, bo one są na odwrót zrobione. Dobra, mniejsza o to, już nie będziemy kombinować. Ale dobra, to zróbmy taki myk, żeby nie przeciążać. Chociaż to jest na jednym bezpieczniku. Zrobimy, że to będzie drugi. Zasilanie podamy dalej. I w teorii powinno już działać. Na dwa. Pierw włączamy jedne. Aha, bo jeszcze tutaj nie jest to podłączone w środku. Tak. Jedno damy tu. Jedno damy tu. Teraz jak to podłączymy. Hopla. Włączamy pierw połówkę. Super. Okay. I teraz druga połówka. Mamy. Wszystkie...
Holy smokes, who sells bulbs that strong?
Co jest?
Quick, put the fire out.
Dawaj, dawaj, dawaj! Co się stało? Co jest? Chłopie! To miała być zwykła, zwykła robota. Szczęść Boże! I ratuj się kto może.
I knew this might happen.
Ej, szczerze?
I used to work here, and I hate the normal heat bulb paint.
Mega mocne! <laughs> Ej, szczerze? Mega mocne! To chyba Freeza się naoglądał. Podmień spalone rośliny. Znajdź inne żarówki. Podmień spalone żarówki. Włącz lampy. Kurde, ale roboty narobiliśmy. Ale jak ja mam to podmienić te rośliny? W sensie co, mam to? Sprzedać ją mogę? A mam jakąś inną roślinę? Tak, tą. Okay. Halo? Dobra. To jest jedna roślina. Tu jest druga roślina. Teraz musimy żarówki grzewcze znaleźć, ale prawdopodobnie trzeba je kupić. Albo nie. Albo gdzieś są schowane. Gdzieś są skitrane. Gdzie my to znajdziemy? Tutaj nie są skitrane. Może w czajniku. A, to też był sposób na ugaszenie chyba. Nie ma. Ma. Nie ma, nie ma wody na pustyni. Gdzie te jeszcze żarówki mogą być skitrane, co? O, ale kryjówka. Mamy wszystko.
Włączmy to.
Friends, grow and bring joy to your master.
Nice! Pięknie wszystko zrobione.
I love you all.
Nie no, mega mocne to było. Ej, szczerze, to było mega mocne.
I thought, a satisfied client will always come back with the next task.
Udało mi się rozpakować niemal zbyt wielu rzeczy, ale wszystkie zakupy powinny pomóc. A co do zakupów właśnie?
Let's help her set up her new stuff.
Kupiłam telewizor oraz lampę i potrzebuję, aby te rzeczy zostały zamontowane. Czy mogę liczyć na ponowną pomoc fachowca? Ostatnio byłam bardzo zadowolona. Dawaj, już ci biegnę pomóc. Jesteś chyba chora! Co jest? Ile ty tych rzeczy do roboty mamy? Siup, lampa. Siup, lampa. Uspokój się tam. Siup. Nic. <laughs> Ktoś byle jak połączył, to na pewno nie ja. To na pewno nie ja. Ja bym tak nigdy nie zrobił. Tyk. Nie patrzcie na to. Nie patrzcie, jak to jest krzywo. To jest po Bożemu. Tyk. I tyk. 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 IP odpowiednie. Lecimy z zasilaniem. A wiecie, co zrobimy? Nie będziemy szaleć. No nie, to podwójny chyba musi być, wiecie? Muszę wyłączyć. Chyba podwójny muszę włącznik zamontować. Nie tak jest. Dobra. Zróbmy tak. Wywalmy tego. Kupmy sobie podwójny. Weźmy przewód. To sobie podłączam tu, a to idzie na lampę. Dobra, co my to... A, czyli tu są jednak żarówki. No nie wytrzymia. Czyli jednak tutaj byli żarówki. Byli oni. Billie Jean. A ja jak głupi... A, szkoda gadać.
She's all set, so I don't think we'll be needed Anymore.
No!
Ah, they grow up so fast.
Wszystko zrobione. Dobra, będzie dobrze, moi drodzy. Styknie na dzisiaj. Tak wyglądały pierwsze wrażenia z tej gry, tak wyglądały pierwsze misje. Moja ocena bardzo wstępna jest taka, że gdyby mi dano dwie wersje, czyli tą podstawową elektryka podstawowego i tego na VR, to chętniej bym przeszedł albo przynajmniej dłużej bym grał i więcej misji zrobił w tej wersji VR-owej. Po prostu jakoś tak przyjemnie mi się wkręciło, w pewnym momencie nawet nie wiedziałem kiedy, ale już 2 godziny minęły, gdy mam gogle na nosie. To może świadczyć o tym, że po prostu gdzieś tam przyjemnie się wykonywało te zadania. Tyle was zostawiam. Zostawcie łapkę, napiszcie komentarz, co uważacie, jakaś propozycja co do następnych materiałów. Zapraszam na transmisję na Twitchu codziennie od 10, dodatkowo na drugim kanale bonkol Live, gdzie wrzucam tam kilka materiałów dziennie. Ostatnio gram w różne gry, a tutaj na głównym kanale staram się też wrzucać te takie materiały bardziej zmontowane, czasami jakieś takie, gdzie możemy porozmawiać na jakiś temat, albo tak jak dzisiaj, po prostu jakiś gameplay. A jeżeli szukacie gierek, to oczywiście ponownie zapraszam do sponsora, jakim jest Marketplace G2A.com. Poniżej znajdziecie link. No i słuchajcie, tam znajdziecie dużo różnych gier, nawet są wersje na VR, ale jeżeli szukacie gier na przykład na Steam, to często zanim kupicie jakąś gierkę na Steamie, to zobaczcie, czy na G2 po prostu nie ma jej taniej, dzięki czemu zaoszczędzicie wy, a kupując z mojego linku wspieracie mnie i będę mógł tworzyć więcej materiałów. No dobra, po prostu wiecie, chodzi o hajs. Tak naprawdę chodzi o to, że chcę mieć dużo pieniędzy, za które będę kupował pizzę, zapiekanki i oranżadę. Wszystkiego dobrego i miłego grania. Cześć!